A w dzisiejszym odcinku Auto Challenge mamy Fest Challenge. Mamy taki samochód z takimi łocami. Ja tylko wiem, że to jest Aston Martin, a ile to, jaki, skąd i po co, na co, to nie wiem. I co gorsze, mam się dostać tam, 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 tam i wyciągnąć cewki i świece. Niby to nie jest jakiś fest problem, ale zaraz zobaczymy, jak rozkręcam go troszkę tutaj, to zobaczymy, o co tam chodzi. Ale innym problemem jest to, że te 12 cylindrów, co tutaj jest, jest, nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć widocznych, a ten szósty cylinder, jakby z jednej strony licząc, jakoś jest schowany tam gdzieś pod szybę. Także nie wiem, jeszcze chyba będziemy szybę wycinać zaraz. No ale biorę się i zobaczymy, co z tego będzie. Robimy szybciutką aktualizację tematu Aston. W pierwszej kolejności trzeba wyflaczyć, wyciągnąć dwie listwy paliwowe, dwie szyny z wtryskami. Dopiero wtedy jest jakakolwiek szansa na odkręcenie kolektora. I po takiej delikatnej zabawie ten kolektor wychodzi. Dzięki temu, że mamy na samym środku wyciętą klapkę rewizyjną przez Astona w oryginale. Naprawdę, dzięki Bogu, że ona tam jest. To jesteśmy w stanie wysunąć ten kolektor. On nie jest ani z tyłu przykręcony, ani nigdzie indziej. No to dobrze się udało. I teraz odkręcam drugą stronę kolektora i będę miał szansę odkręcić te pokrywy. I tam na pewno siedzą cewki i świece. Także biorę się i zaraz zobaczymy, co dalej. A więc robimy aktualizację Aston Martin. Mamy 12 świec, tylko 4 cewki. Aktualizujemy temat DBS. Dwie do tyłu wrzucone nowe z tej strony, dwie do tyłu nowe z tej strony, resztę starych, tak jak sobie tego życzą.
Szefostwo sobie życzy, tak jest. I teraz wrzucam uszczelkę i zakładam kolektory. Pojedyncze kolektory się wrzuca, a później listwy paliwowe. Listwę paliwową z tryskami. Także teraz idę poczyścić tamte rzeczy i zaraz zakładamy całą resztę. Astonka mamy skończonego i zaraz posłuchamy, jak pięknie brzmi. No, odpal. No pięknie, pięknie chodzi. Jeszcze damy mu się rozgrzać i zabieramy na drogę i zobaczymy, czy będzie wszystko w porządku. A więc mamy Astonka mamy na jeździe próbnej. Fajne te ceramiczne hamulce są, naprawdę. Dotknięcie tylko na pedał hamulca i od razu jest efekt nurkowania. Świeci dalej jakiś błąd na desce. To zaraz sobie go szczytam i zobaczę, o co chodzi. Ale jeżeli chodzi o przyjemność z jazdy, nie ma żadnej. Chodzi jeszcze gorzej jak wcześniej. Także zobaczymy, co to było. Jak nie, to się kiedyś dowiemy. Ale głosy są ładne. Głosik jest fajny. Tu w mieście jesteśmy, to nie za bardzo jest jak deptać. Ale dźwięki fajne wydaje. Naprawdę fajnie. Wyrcy. Ale zobaczymy, co z tego będzie. A więc zrobimy aktualizację tematu Aston i zobaczcie, co tu jest. 2, 4, 6, 8 ceweczek. No bo niestety Astonik nie chodzi poprawnie, nie chodzi równo. I w tym momencie pasuje zaśpiewać. Znowu w życiu mu nie wyszło. <laughs> Chciał tanio, ale jednak nie pykło. I co, wymieniamy te resztę 8 i składamy na nowo. Także już nie pokazywałem procedury zdejmowania kolektorów, no bo nie ma co tu pokazywać. Troszkę szybszą metodę opanowałem, ale niedużo. Bez wyciągania listew paliwowych. Co prawda nie wiadomo, czy to idzie tak złożyć, ale będziemy coś próbować. Także zakładam 8 ceweczek i będzie mocno doinwestowany z nowym układem zapłonowym, a później będziemy dalej szukać. Znaczy nie ja będę szukał, ja będę wymieniał to, co mi każą. Oczywiście nie mogę wam tablic pokazać do końca, no ale pokażę wam. On jest brudny, nieumyty, ceramika. Tam w środku jakiegoś pasażera mam w cabrio z takim tyłeczkiem. No powiedzmy, że zrobię tak. DBS. Dobra, tablice są.
Może nikt nie będzie miał obiekcji. No autko ładne. O, pokażę wam już całość. O, taki ryjek. No, a w środku jest taki. Oczywiście teraz kontrolka świeci. Kontrolka świeci, bo mam drzwi otwarte. Co odnośnie, jeżeli chodzi o głos, powiem wam, że no, głos ma piękny. Piękny głosik. A tak chodzi 12 cylindrów. Depnij. Piękny. Jak są zdrowe, jak jest zdrowe 12, to tak chodzi. No jedziemy delikatnie. No i niestety musimy zwolnić, bo jest tu ograniczenie. Ale frajda jest fajna, jak widzimy, wszystko jeździ poprawnie. Ładnie wszystko, nic nie szarpie. Redukcje są z przestrzałami między gazem. Wszystko pięknie, ładnie. W drive'ie też potrafi jechać. O, na dole mamy kontrolki, jakieś sporty nam się świecą. Bardzo ładnie to jeździ, nie ma żadnych problemów. No i co? Uważam, że naprawa została wykonana w 100%. No i to mnie bardzo dziwiło, bo liczyłem na to, że ta diagnoza będzie nietrafiona i że nie będzie to działać, a jednak się udało. No i co? I tak jak zawsze, po jeździe próbnej można oddać auto do klienta, albo przeważnie zawsze można oddać auto do klienta z powrotem, działa wszystko poprawnie. W 100% jest to sprawdzone, przedtem nie potrafił jechać wolno, bo przerywał, szarpał, teraz jeździ idealnie. Czyli jednak w Astonie Martinie trzeba robić 12 świec, 12 cewek, jest wszystko w porządku. Jest to trudny samochód do zdiagnozowania diagnoskopami, które my mamy. I no i co? No i naprawa w 100% udana, 517 koni. Jest na pokładzie sprawdzone, że działają. <laughs> Wszystkie ładnie ciągną, przekazują napęd na tylnią oś. I co? No i do następnego odcinka jakiegoś. Tak jak zawsze, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie i wbijajcie na Instagrama. Czekamy na kolejny challenge. Zgaś jeszcze raz.
Nie ma tego sporu, kurwa, i napali.
<laughs> Tak. No.
No się nic nie rusza, nic się menda nie rusza. Czekaj, jeszcze z tyłu chcę usłyszeć. No. Erwin! Zgaś i zapal. No, piękna muzyka.